To są dwie inwestycje strategiczne, jakie gmina Olsztyn do nas zgłosiła podczas programowania naszego programu regionalnego FEWiN, czyli Fundusz Europejski dla Warmii i Mazur. Udało się przekonać Komisję Europejską do tego, żeby te projekty były projektami strategicznymi o dużej wartości, bo wartość całkowita inwestycji Nowobałtyckiej to ponad 270 milionów złotych, nasze dofinansowanie to prawie 170 milionów złotych. Podobna jest sytuacja z planetarium, z Habitatem. 72 miliony wartość całej inwestycji, ponad 35, prawie 35 milionów złotych do inwestowania z funduszy europejskich. Te dwie inwestycje nie powstałyby bez funduszy europejskich, to oczywiste, ale również te dwie inwestycje są bardzo, bardzo mocno oczekiwane przez mieszkańców nie tylko Olsztyna, ale i Warmii Mazur. Jeśli chodzi o Nowobałtycką, to znakomite połączenie z obwodnicą, z drogą ekspresową i rozwiąże kłopoty zachodniej części naszego miasta. Natomiast jeśli chodzi o modernizację planetarium, myślę, że taki projekt, który został zaplanowany, który powstanie, będzie naprawdę ważnym elementem turystycznym nie tylko na mapie Polski, ale również Europy. Dziękuję bardzo. Dzięki bardzo.